Ju, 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 siemanko ziomeczki, tutaj mówi Dina, to jest pierwszy odcinek z gry coś tam Milk Choco, coś tam, coś tam, czekaj. Nie, bo znowu włączyłem stronę mailową. Czekajcie. Ech. Milk Choco. Choco, Milk Choco, tak. Ech. No to witam was w pierwszym odcinku z tej gry. Jak widzicie, już ja troszkę pograłem. Wiem, o co chodzi, wiem, jakie są niektóre tryby. Mapy są fajne, to jest coś podobnego do takich gier drużynowych, tylko że nie umiem zmieniać trybu. I to jest głupie, bo... A, i jak chcecie ze mną pograć, to proszę, ja mam tutaj na górze klub, o tutaj macham tym pomar... Nie, widać. Czekajcie, o tu, o te, tutaj jest kod. I go się chyba wpisuje tu, o, tu się go wpisuje. Trzeba go wpisać. Albo było, czekaj, albo gdzie to było? Nie pamiętam. A co to? A jeszcze w to nie grałem. A zobaczmy sobie Battle Royale na tym trybie. Zobaczmy, jak to wi-, wy, wy, jak to wygląda. Bo jeszcze nie grałem tylko chyba w Battle Royale. Zbytnio nie wiem. Sterowanie jest tutaj proste, autostrzelanie, autocelownik. O! Ciekawe, ile osób może... A, sto osób. Ej, daj, ja chcę pograć.
Masz czas do jedzenia, to chodź.
Nie. Zaraz. Ej, babcia mnie woła do jedzenia. Mm. Jak widzicie, sterowanie jest proste. Tutaj masz gałkę, jak się wyceluje, bo będziemy mieli taki celownik. To jak się wyceluje i w gościa, to to strzela automatiko. Mamy dziewięć osób jak na razie, co nie? Można też podskakiwać o tym tutaj guzikiem. O, a ja czat lubię mieć włączony. Nie może być czat włączony. Jaki smutek. Hmm, to ma być mapa? A nie, ona jest tam. Jest gdzieś tutaj pokazana mapa? Bo ja bym chciał zobaczyć. Jest nas dziesiątka.
Uuu, jakie punkty. To ja bym sobie... Nie, ja chcę daleko od jakiegoś typa. Ja sobie tutaj polecę. O. Tak. Ale jazda. Jak genialnie. Jest genialnie zrobione. O, coś tutaj mam. Cream. Co robi Cream? Ciekawy Battle Royale. O. Mamy jakiegoś akacza. Ten teren robi się gorący. Ucieczka jest z tamtej okolicy. Ciekawe. Bardzo ciekawy trybik. O, tu jest coś. Jeszcze na tym trybie zbytnio nie grałem Battle Royale, ale mam nadzieję, że żadnych typów nie spotkam tak na początku, bo chciałbym dużo i przeżyć. O, jakiś hełm. O, to są potki. Obszar został usunięty. Który teraz zostaje? A tutaj chciałem wcześniej polecieć, a widzicie, opłacało się jednak nie lecieć. Po co to jest? <laughs> Nie wiem. O, mam pistolet, ale nie mam do niego ammo. Ej, a skąd wziąć ammo? Dobra, bo ja chyba bardziej pójdę w tamtą stronę. Ile nas zostało? Bo ja nie widzę. Ośmiu. Hmm, bardzo ciekawy trybik. Na razie tylko dwa kile były. Dwa zabójstwa. Właśnie idę do obszaru ten, który będzie zaraz gorący. Ale ja jak tu... Ała!
Zdejmij nauszniki, bo to nie słyszysz, jak to Tak jest.
Ja słyszę, słyszę. Dobra, widzimy się. Witam po dla Was krótkiej przerwie, a dla mnie półgodzinowej. Jak wiecie, z babciami jest tak, że no... że trzeba wszystko zjeść, co wciskają. Hmm. Uuu, klany. Tego to jeszcze nie widziałem. O, a mogę dodać? A. Potrzebuję golda.
To zrobimy kiedyś taki klan, jak będziecie w to grać i będziecie na bieżąco z tymi filmami. One, to będzie pewnie teraz się pojawiało częściej niż Brawl Stars, bo to mi się bardziej chyba teraz podoba. Bardziej ciekawsze według mnie jest, bo lepsza według mnie, nie no, w Brawl Stars jest taka, tak jakby, że patrzysz od góry, a tutaj jest tak jak we Fortnite. E, dobra, nie gramy sobie tutaj, gramy sobie w Play, grać o... No, o Boże. A, tu chodzi o to, patrzcie, no to już jest taki tryb pięć versus pięć i tutaj musimy przypilnować, żeby nasz ślimak wszedł w całości. No, musimy tutaj pilnować, jak widzicie. Ała. Aj, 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 aj. O. Ich ślimak ma więcej zapełnione niż nasz. O nie. Dobra, idę nim niszczyć ślimaka, bo to też jest ważne, żeby ich ślimak miał mniej od naszego. Jezu, nie trafiłem? Nie trafiłem. On tutaj nosi taśmę klejącą, czy mi się wydaje? Dobra, jest. O nie, nasz też padł. X D. Dobra, przeładuję. Są, ja mam też drugą broń, ale ta druga to jest według mnie słabsza. Ty, od tyłu gościa mam. Aj, ledwo co tutaj czasami widać, czy ktoś atakuje, czy nie. <clears throat> Napiszcie w komentarzu, yy, za jakim jesteście teamem, czy czekoladka, czy Czekoladowe czy... Czekolada czy mi... mleko? To przypnę wam serduszko. Za jakim teamem oczywiście wy jesteście. Aaaa, jak on... Aaaa, ja nie widziałem, żeby on strzelał, to jest nie fair. Ej, dajcie naszemu wejść, dajcie, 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 dajcie naszemu wejść. Ech, ech, ich ślimak. Gdzie jest ich ślimak? Tam jest. Niszczymy im ślimaczka, niszczymy im ślimaczka. Mało strzałów jest potrzebne. Oczywiście tutaj da się coraz lepsze bronie kupować. Nie jest tak, że masz tylko akacza. Tylko można jeszcze więcej broni kupować. Ach. Ajajaj. O, mam level up. Co dostanę? A, okej. Nie wiem, o co chodzi. Kto był tutaj najlepszy? A ja byłem... O, byłem najlepszy, jej. Super. Z naszej oczywiście drużyny, ale Czoko wygrało i tutaj to będzie chyba ostatnia runda i nie wiem, o co tutaj chodzi, czekajcie. A, to jest zapełnianie chyba butelki. Albo i walka. Ała, bije. Co my ma... A tak, to jest zapełnianie butelki. Mm, najgorzej. <clears throat> Nie lubię tego trybu, tak szczerze. Zapełnianie butelki to jest jeden z najgorszych według mnie. O nie, granat rzuciłem. Tam jest butelka na czarnych. Połowie. Nasza butla. Nasza butla. Nie oddamy naszej butelki. Nasza butla. Chłop. Chłop.
Tańczymy labada, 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 tańczymy. Tutaj przeważnie szybko się przegrywa, ale jak widzę, nikt z czarnych do nas nie idzie. Z murzynów. <gasps> Za szybko, żem powiedział, że nikt nie idzie z czarnych murzynów. Bo właśnie przyszedł. Nie widzę teraz żadnych czarnych murzynów. To chyba dobrze. Zapełniany. Nieważne tutaj w tym jest trybie to ile osób stoi przy tym baniaku, to tak i tak w tym tyle czasu będzie. I znowu jej wygrałem! Jakie cudownie! Dobra, to jest wszystko na dzisiaj. A jakby ktoś się spytał, to tutaj się kupuje sprzęt. Tu i jest za dziewięćset. Czekaj, to jest lepsze. trzy razy dwa, sto czterdzieści. sto czterdzieści. sto czterdzieści procent, że strzelił w głowę. O panie. Ale celny. A no tak, bo to snajpa. I zauważyłem, że to snajpa. Dobra. No nie, znowu to włączyłem, to gówno. <laughs> Dobra, to jest wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się, do zobaczenia. I siemanko. Pa, do widzenia. Pa, pa, sram tam, pam, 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 pam.